Przychodzi gościu do baru i mówi do barmana.
Dziesięć kieliszków wódki.
Gość wylewa pierwszy i ostatni kieliszek na podłogę. Barman zdziwiony pyta. Co pan robi?
A wie pan, pierwszy jest zawsze niedobry, a po ostatnim zawsze rzygam.
Szefie, musimy zaprzestać testów na zwierzętach.
Dlaczego? Nawet firmy farmaceutyczne testują swoje leki na zwierzętach.
Tak, szefie, ale jest drobna różnica. Oni robią leki, a my wibratory. Jaś żali się Stasiowi.
Stary, w żaden sposób nie mogę się pozbyć pluskiew z kanapy.
A próbowałeś wynieść je na mróz?
Próbowałem, ale wnoszą ją z powrotem. Jak obcy jest obcym, to ci nic, co obce, nie jest mu obce.
Co to jest? Czarne, tłuste pod jajami. Patelnia. Jak brzmi dzwonek do drzwi Jamesa Bonda? Dong, ding dong. Co wchodzi twarde i suche, a wychodzi miękkie i mokre? Guma do żucia. Małgosia do Jasia. Kochanie, jakie kobiety ci się podobają najbardziej? Piękne czy mądre? Ani takie, ani takie. Ty mi się, Małgosiu, najbardziej podobasz. Jaś i Małgosia spacerują po parku. Małgosia mówi do Jasia. Kochany, pocałuj mnie jak Romeo piękną Julię. To znaczy jak? Może mnie przytul, jak Abelard swą Heloizę. Czyli że jak? Jak, jak? Srak! Czytałeś kiedyś coś w życiu? Tak, naszą szkapę. Pociągniesz? pięćdziesiąt procent mężczyzn po czterdziestce ma problemy z erekcją. pięćdziesiąt procent kobiet po czterdziestce nie rozumie dlaczego. Demokracja jest jak gwałt zbiorowy. Mniejszość może być przeciwna, ale kogo to obchodzi? Starszy facet pyta młodej dziewczyny. Jak pani sądzi, ile mam lat? Hmm, dałabym panu? O, bardzo dziękuję. W autobusie straszny tłok. No nie pchaj się pan na chama. O, przepraszam, nie wiedziałem, z kim mam do czynienia. Dlaczego Wedel nie miał dzieci? Bo cały interes ładował w kakao. Mówi żona do męża. Kochanie, sprawmy sobie wyśmienity weekend. Cudowny pomysł, moja droga. Do zobaczenia w poniedziałek. Babka pyta dziadka. Dziadek, zęby umyłeś? Tak, kochanie, twoje też. Wiesz, jak sprawić, że jesteś brzydka? Gdy pies bzyka ci nogę, to zamyka oczy.
Żona kanibala do męża. Kochanie, teściowa będzie na obiad. To ja już wolę warzywa. Wraca mąż do domu i widzi w łóżku żonę z kochankiem. Co wy tu robicie? Żona zwraca się do kochanka i mówi. Mówiłam ci, że to debil. Jasiu rozmawia ze swoim przyszłym teściem. Wcale mi nie chodzi o to, że wasza rodzina jest bogata. Po prostu kocham pana córkę i chcę się z nią ożenić. Z którą z nich, bo mam trzy. Z dowolną.